W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najmilsi, to, czego bardzo się lękamy, to różnego rodzaju upokorzenia. Chętnie je od siebie odsuwamy. Pragniemy, aby jak najmniej przeżywać w naszym życiu upokorzeń. Wśród, do, wśród upokorzeń do najbardziej przykrych należą te, które dotyczą naszego ciała, naszej cielesności. Dlatego pragniemy, aby odbierano nas jako osoby o pięknym, szlachetnym wyglądzie. I słusznie zresztą okrywamy swoją nagość, aby czuć się osobami szanowanymi, godnymi i aby inni nam należytą godność oddawali. Z trudem i zazwyczaj z przykrością przyjmujemy niepochlebne uwagi dotyczące naszego wyglądu. Dotyczy to również osób nam bliskich. Rodzice z przyjemnością słuchają pochwał dotyczących ładnego wyglądu swoich pociech. Dla nich są one najpiękniejsze na świecie. Słusznie uważamy za wielkie zło naruszenie nietykalności cielesnej człowieka, zwłaszcza wtedy, gdy wiąże się to z uszkodzeniem ciała ludzkiego. Jednak z największym upokorzeniem dla ciała spotykamy się wtedy, gdy umieramy. Nawet wówczas, gdy pochówek był osoby zmarłej jak najbardziej godziwy, ciało człowieka ulegnie rozkładowi. Dlaczego się tak dzieje? Ano dlatego, że jest to konsekwencją, moi drodzy, grzechu. Stąd człowiek zawsze w swej historii starał się ten, ten rozkład jakby oddalić. Stąd już od najstarszych cywilizacjach, jak jak cywilizacja egipska, rozwinął się zwyczaj balsamowania ciała, aby uchronić je przed rozkładem. Niewiele tak naprawdę, moi drodzy, to dawało. Człowiek, który zawinięty w takie opaski, nasączone specjalnymi wonnościami, balsamami, po zdjęciu tych opasek wygląda, mówiąc wprost, strasznie. Śmierć wyciska piętno na jego ciele. Jest, wyziera zewsząd. Właśnie to, co jest konsekwencją, powtórzmy, grzechu.
Ta powszechność śmierci i rozkładu, owszem, poza nielicznymi przykładami cudownych, e, cudownego nierozłożenia ciał e, ludzkich, mamy tu przykłady wielu świętych, którym właśnie to e, ten rozkład nie dokonał się dzięki cudownej interwencji Pana Boga. Ale powszechność rozkładu jest czymś, co dotyka każdego. Bez względu na to, czy jest zamożny, czy jest, ma, dzierży jakieś wysokie stanowisko społeczne, ten rozkład dotknie go. Jest to sprawiedliwe w tym znaczeniu. To powinno nas, moi drodzy, skłaniać ku pokorze, że kiedyś wszyscy dostąpimy właśnie tego, dostąpimy śmierci, umrzemy i ulegniemy rozkładowi. Przypomina o tym błogosławiony Jacobe da Todi, który mówi takie mocne bardzo słowa. Czym się chełpisz, przyszła strawo robactwa. Każdego, każdy z nas kiedyś będzie taką właśnie strawą dla robactwa. Czymże się chełpisz? Przyszła strawo robactwa. Winniśmy z tego powodu być ludźmi jak najbardziej pokornymi. Pamiętać o tym, to, o tym, co się dokonuje właśnie po naszej śmierci. Bardzo z tego upokorzenia wyzwala nas nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Nie jednak w ten sposób, jakobyśmy nie mieli umrzeć, ale przez to, że umieramy w nadziei życia wiecznego. Pisze o tym święty Paweł w lekcji z dzisiejszej mszy świętej, gdy mówi on: ale co do nas, to my przebywamy w niebiesie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przemieni ciało naszego uniżenia i upodobni je do ciała jasności swojej tą mocą, którą też może poddać sobie wszystko. Widzimy, że nasza wiara w zmartwychwstanie jest źródłem nadziei, a nawet pozwala nam już tu na ziemi kosztować rozkoszy niebieskich. W innym miejscu, a mianowicie w liście do Rzymian, tenże apostoł pisze: wiemy przecież, że gdy nasz ziemski namiot, w którym mieszkamy, zniszczeje, otrzymamy w niebie dom, dzieło Boga, mieszkanie wieczne, nie ludzkimi rękoma zbudowane. Pamiętajmy jednak, że tym, który pierwszy pokonał śmierć, jest właśnie Pan Jezus. Bez Jego ofiary i owocu tejże ofiary, czyli zmartwychwstania, nikt z nas nie dostąpiłby usprawiedliwienia.
Triumf Pana naszego Jezusa Chrystusa nad śmiercią rozpoczął się już tu na ziemi, o czym mówi dzisiejsza właśnie Ewangelia, słowa o wskrzeszeniu tejże dziewczynki. Dlaczego jednak w środku dzisiejszego czytania z Ewangelii znajduje się akapit mówiący o uzdrowieniu kobiety, która cierpi, cierpiała na mm, krwotok od dwunastu lat? Zauważmy, że bardzo upokarzająca dolegliwość ludzka. Bardzo upokarzająca dla kobiety, jeżeli cierpi na, na krwotok od, przez dwanaście lat. Wydaje się ten, że akapit na pierwszy rzut oka jakimś wtrętem przypadkowym, niepotrzebnym w tym miejscu, zrywającym jakby ciągłość ewangelicznej opowieści. Nic podobnego, moi drodzy. Nie ma miejsc przypadkowych w Ewangelii, gdyż Ewangelie, tak jak całe zresztą Pismo Święte, powstawały pod wpływem Ducha Świętego. Stąd przypadkowych miejsc nie ma. Zwróćmy uwagę na słowa naszego Zbawiciela wypowiedziane po uzdrowieniu owej kobiety. Pan Jezus mówi: ufaj, córko, wiara twoja uzdrowiła cię. To samo mówi Pan Jezus do każdego z nas. Ufaj, że ja pokonałem śmierć. Która, śmierć, która jest konsekwencją grzechu. To ja zmartwychwstałem, aby przywrócić godność twojemu upokorzonemu ciału. Temu ciału, które tak często my upokarzamy już za życia. Głównie poprzez nieczystość, ale nie tylko. Przez obżarstwo, przez kult ciała. Jeżeli nadmiernie dbamy o swoje zdrowie z koszt, yy, kosztem życia duchowego, to też upokarzamy swoje ciało, moi drodzy. Trzeba o tym pamiętać. Święty Jan w Księdze Objawienia pisze: błogosławieni umarli, którzy umierają w Panu. Odtąd już odpoczywają od prac swoich, albowiem ich uczynki idą za nimi. Moi drodzy, Bóg nie żąda od nas rzeczy niemożliwych do wypełnienia, przekraczających nasze możliwości. Pragnie naszej ufności, wiary w Jego boską moc. Wystarczy się tylko dotknąć kilku niepozornych nici z szaty Jezusowej, aby dostąpić uzdrowienia. Nie chcieli tego uczynić współcześni Panu Jezusowi Żydzi. Nie chcą zresztą tego uczynić do dzisiaj.
Nieprzypadkowo ta kobieta cierpiała dwanaście lat, to liczba symboliczna. Ona symbolizuje dwanaście pokoleń Izraela. Ale zadajmy sobie pytanie, czy ja dzisiaj chcę się tych nici dotknąć? Czy może jednak są silniejsze nici w moim życiu? Nici wiążące mnie z tym światem i z jego księciem, czyli szatanem. Każdą taką nicią w moim życiu jest grzech. Święty Franciszek mówił, że jest obojętne, czy szatan więzi mnie na jednej nitce, czy na wielu niciach, czy na całym powrozie. Wystarczy, że jestem uwięziony. Ptak na malutkiej niteczce uwięziony na jednym włosku też nie wzbije się do nieba. Obojętne, czy jest na sznurku grubym, czy na nitce. Tak samo z nami. Tak długo, jak będziemy przywiązani do dóbr tego świata, tak długo nie uniesiemy się ku niebu. W człowieku zjednoczonym z Bogiem dokonuje się triumf bóstwa nad człowieczeństwem, nad naturą ludzką. To bardzo ważna prawda naszej wiary, że, powtórzmy, Bóg, w zjednoczeniu z Bogiem dokonuje się triumf bóstwa nad naturą ludzką. Dlatego, i to właśnie wyrażają słowa świętego Pawła, żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Żeby jednak dostąpić owego zjednoczenia, najpierw trzeba unikać grzechu, tego, co nas głównie oddziela od Pana Boga. W tej sprawie daje nam pewną radę święty Alfons Maria Liguori, gdy mówi następujące słowa. Wyrzeknijmy się prędko i dobrowolnie dóbr tej ziemi, zanim śmierć je nam wyrwie siłą. Błogosławieni, którzy w Panu umierają już teraz. Jak, w jaki sposób umierają? Nie chodzi o śmierć fizyczną. Umierają dla świata i dla jego ducha. To ma na myśli święty Alfons. W przeciwnym razie stracimy i dobra światowe, i co nieporównywalnie gorszego, samego Pana Boga. No wszystkie te dobra, które mamy tu na ziemi, kiedyś będziemy musieli zostawić. Tego nie zabierzemy ze sobą do nieba. Moi drodzy, Kościół Święty, Matka nasza pod koniec roku liturgicznego wskazuje nam coraz bardziej na życie wieczne, na pamięć o rzeczach ostatecznych, w tym o prawdzie zmartwychwstania, bez której to prawdy nasza wiara byłaby daremną.
Nie dajmy się zwieść niedowiarstwu, tak dzisiaj często, tak dzisiaj rozpowszechnionemu. Pamiętajmy o tym, że przeciwnicy wiary Chrystusowej, ponieważ nie mogą dowieść, że Chrystus Pan był osobą, był postacią fikcyjną, nie był kimś historycznym, to mówią, wierzcie sobie, był nawet wasz Jezus. Tak oni mówią. Chodził po ziemi. Nauczał. Umarł na krzyżu nawet, ale nie zmartwychwstał. To bójda. Albo wyraz waszych pragnień tylko, czyli pragnienia życia wiecznego. Ale nie było realnego, rzeczywistego zmartwychwstania ciała Pana, ciała Jezusa. Tak powiedzą. Dlaczego? Żeby odebrać nam nadzieję, moi drodzy. Nie dajmy się temu zwieść. Odebrać nadzieję, odebrać wiarę, żeby wiara stała się mm, niepotrzebna. Żebyśmy się bardzo przywiązali do dóbr tej ziemi. Bo człowiek, który nie wierzy w zmartwychwstanie, jest przywiąz- przywiązany tym powrozem do tego wszystkiego, co go otacza. A wszystko, co nas otacza i, i, i cenimy sobie bardziej niż Pana Bogiem, jest bożkiem w naszym życiu i kładziemy to na ołtarzu. Wszystko to. Pamiętajmy o tym. To się staje w naszym życiu, bo nawet rzeczy godziwe. Jeżeli cenimy bardziej od Pana Boga, one stają się bożkami w naszym życiu. Na przykład zdrowie. No co sobie najczęściej, czego sobie najczęściej życzymy? No zdrówka. Bo zdrówko jest najważniejsze. Jeszcze tu towarzyszą temu takie słowa. Znaczy, jeżeli zdrówko jest najważniejsze, to jest ważniejsze od Pana Boga. Nawet rzeczy, tu nie chcę w żaden sposób występować przeciwko rodzinie, na pewno nie. Ale jeżeli cenimy sobie nawet rodzinę naszych najbliższych bardziej niż Pana Boga, to staje się bożkiem w naszym życiu. Pracę, karierę zawodową i tak dalej, i tak dalej. Warto sobie zastan- warto się zastanowić i uczynić taki rachunek sumienia, co jest bożkiem w moim życiu. Na pewno się tego wiele znajdzie. Czyli tym powrozem, który trzyma mnie tutaj i nie pozwala się unieść ku niebu. Moi drodzy, my jednak przyodziani w zbroję wiary nie bójmy się śmierci, bo dla ufających Panu jest ona tylko etapem w wędrówce ku wieczności. Ku wieczności w niebie, gdzie wspólnie z naszą Królową Maryją i wszystkimi świętymi na wieczność będziemy radowali się oglądaniem Pana Boga, co daj nam, Panie Boże, wszystkim. Bo Pan Bóg mówił, Pan Jezus mówił, w niebie jest miejsc wiele, dla każdego z nas przygotował tam miejsce i pragnie nas tam widzieć. Daj Boże, żebyśmy wszyscy się tam znaleźli. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.